Jestem zły na siebie. Zakochałem się jak szczupak. Szczarki mi przychodzą. Kocham panią, rozumie pani?
Niech się pan nie zbliża.
Ładnie mi to było potrzebne. Jutro procenty trzeba zapłacić, sianokosy się zaczęły, a tutaj mi pani.
Niech się pan nie zbliża.
Nigdy sobie tego nie wybaczę.
No niech się pan nie zbliża, nienawidzę pana! Nie! Nie!
Wybaczy pani. Proszę pani. Ale wydaje mi się, jeśli się nie mylę, że panią już gdzieś spotkałem.
Mnie również, proszę pana, wydaje się, że gdzieś już pana spotkałam.
Czy nie widziałem pani w Manchester przypadkiem?
To bardzo możliwe, urodziłam się w Manchester. Ale nie przypominam sobie. Nie mogłabym powiedzieć, czy pana tam widziałam, czy nie.
O mój Boże, jakie to ciekawe. Ja również urodziłem się w Manchester.
Jakie to ciekawe.
Jakie to ciekawe. Tylko ja, proszę pani, opuściłem Manchester jakieś pięć tygodni temu, mniej więcej.
Jakie to ciekawe. Jaki dziwny zbieg okoliczności. Ja również, proszę pana, opuściłam Manchester pięć tygodni temu, mniej więcej.
Wsiadłem do pociągu, który odjeżdża pół do dziewiątej rano, który przychodzi do Londynu za piętnaście piąta, droga pani.
Jakie to ciekawe. Jakie to dziwne i cóż za zbieg okoliczności. Ja wsiadłam do tego samego pociągu, proszę pana.
O, mój Boże, jakie to ciekawe, a więc proszę pani, być może spotkałem panią w tym pociągu.
To bardzo możliwe, to nie jest wykluczone, to jest prawdopodobne. Właściwie dlaczego nie? Ale ja sobie tego zupełnie nie przypominam.
Jechałem drugą klasą. W Anglii nie ma wprawdzie drugiej klasy, mimo to ja zawsze jeżdżę drugą klasą.
Jakie to ciekawe. Ja również, proszę pana, jechałam drugą klasą.
Jakie to ciekawe! A więc być może spotkaliśmy się w drugiej klasie, droga pani.
To jest zupełnie niewykluczone, ale <laughs> ja sobie zupełnie nie przypominam.
Miałem miejsce w ósmym wagonie, szósty przedział, droga pani.
Jakie to ciekawe. Ja również, proszę pana, miałam miejsce w ósmym wagonie, szósty przedział.
Jakie to ciekawe. A więc, proszę pani, jaki zbieg okoliczności. Być może spotkaliśmy się w szóstym przedziale, droga pani.
To bardzo możliwe w gruncie rzeczy, ale ja tego nie pamiętam.
Bo prawdę mówiąc, ja również tego nie pamiętam, ale bardzo możliwe, że spotkaliśmy się w tym przedziale. Im bardziej o tym myślę, tym bardziej wydaje mi się to prawdopodobne.
Oczywiście, na pewno. Oczywiście, proszę pana.
Jakie to ciekawe. Miałem miejsce numer trzy przy oknie, droga pani.
O mój Boże! Jakie to ciekawe, jakie to dziwne. Ja miałam miejsce numer sześć, naprzeciwko pana, drogi panie.
O mój Boże, a więc siedzieliśmy naprzeciwko siebie, to tam musieliśmy się widzieć.
Bardzo możliwe, żeśmy się tam widzieli, ale ja tego zupełnie nie pamiętam.
Prawdę mówiąc, ja również tego nie pamiętam, jest jednak wysoce prawdopodobne, że spotkaliśmy się przy tej okazji.
To prawdopodobne, jednak wcale nie jestem tego taka pewna.
Czy nie była pani tą osobą, która poprosiła mnie, abym położył jej walizkę na siatkę? Następnie podziękowała mi i pozwoliła mi palić?
Ależ tak, to musiałam być ja. Jakie to ciekawe, jakie to ciekawe i cóż za zbieg okoliczności.
Jakie to ciekawe, cóż za zbieg okoliczności, coś niesamowitego. A więc prawdopodobnie poznaliśmy się przy tej okazji.
A, to bardzo możliwe, żeśmy się tam poznali. Ja jednak wcale nie jestem tego taka pewna.
Ja również, proszę pani. Odkąd przybyłem do Londynu, mieszkam na ulicy Brownfield, droga pani.
Jakie to ciekawe! Ja również od swojego przybycia do Londynu mieszkam na ulicy Bromfield. Drogi panie!
No jakie to ciekawe, więc prawdopodobnie spotkaliśmy się na ulicy Brownfield, droga pani.
Bardzo możliwe, żeśmy się tam spotkali. Ja jednak zupełnie sobie tego nie przypominam.
Mieszkam pod numerem dziewiętnastym, droga pani.
Oj, jakie to ciekawe. Ja również mieszkam pod numerem dziewiętnastym, drogi panie.
No więc, no więc, no więc, no więc, no więc może po prostu spotkaliśmy się w tym domu, droga pani.
E, jakie to ciekawe, to bardzo możliwe, żeśmy się tam poznali. E, jednak ani rusz nie mogę sobie tego przypomnieć.
Mam mieszkanie na piątym piętrze numer osiem, droga pani.
O, jakie to ciekawe, mój Boże! Jakie to dziwne! I cóż za zbieg okoliczności. Ja także mieszkam na piątym piętrze. Mieszkanie numer osiem, drogi panie.
Jakie to ciekawe, jakie to ciekawe, jakie to ciekawe. Cóż za zbieg okoliczności, wie pani? W moim pokoju sypialnym stoi łóżko, które przykryte zieloną pierzyną. Ten pokój z łóżkiem przykrytym zieloną pierzyną znajduje się w głębi korytarza między wygódką a biblioteką. Droga pani!
Cóż za zbieg okoliczności! Mój Boże! Cóż za zbieg okoliczności! W moim pokoju sypialnym jest także łóżko przykryte zieloną pierzyną. O! W głębi korytarza! Między wygódką, drogi panie, a biblioteką!
O, ale to ciekawe! Coś podobnego, a więc mieszkamy w tym samym pokoju i śpimy w tym samym łóżku. To tam musieliśmy się widzieć.
To bardzo możliwe, żeśmy się tam widzieli. I być może nawet ostatniej nocy. Jednak ja wcale tego nie pamiętam!
Mam córeczkę, droga pani. Moja córeczka ma dwa latka. Mieszka razem ze mną. Jest bardzo ładna, jest blondynką. Ma jedno oko białe, a drugie oko czerwone. Na imię ma Alicja, droga pani.
Cóż za zbieg okoliczności. Ja także mam córeczkę, ma dwa latka i jedno oko białe, a drugie czerwone. Jest również bardzo ładna i także ma na imię Alicja.
Jakie to ciekawe. Cóż za zbieg okoliczności. Coś podobnego. A może to ta sama, droga pani? A więc, droga pani, myślę, że nie ma już wątpliwości. Myśmy się widzieli, a pani jest moją własną żoną. Elżbieto, odnalazłem ciebie.
Iwona.
Nic się nie stało w drodze powrotnej z Krakowa?
Nie.
W Krakowie nie było żadnych panienek?
Byłaś dobra z fizyki, prawda?
Czemu?
Ciało zanurzone w wodzie traci na swojej wadze tyle, ile... No i nie pamiętam, co było dalej, pamiętasz?
Ciało zanurzone w wodzie traci na swojej wadze tyle, ile waży woda wypchnięta przez to ciało. Chyba tak!
Dobrze mi.
Kłamiesz!
Kochasz mnie. Ty boisz się powiedzieć, że mnie kochasz, chociaż mnie kochasz? Miłość nie polega na sypianiu ze sobą przez pięć minut raz na tydzień, rozumiesz?
Na tym też.
Nie, to jest biologia. Miłość nie jest ulokowana między nogami. Dla mnie jest ważniejsze to, co było, niż to, czego...
Jesteś, jesteś, jesteś młodą kobietą!
Nieważne, poradzę sobie!
Będziesz musiała kogoś mieć.
Powiedziałeś mi, że już nigdy nie będziesz mógł się ze mną kochać. Tyle przynajmniej mówi medycyna. A ja powiedziałam ci, że chcę być z tobą mimo wszystko. A tamto? Przepraszam. Ja nie wiedziałam, że, że to ciebie może tak zranić.
Ja też nie wiedziałem. Ja nie mam prawa do zazdrości.
Masz. Masz. Przepraszam, obiecuję, że będę ci mówić zawsze i wszystko. Zawsze, żebyś nie musiał tak.
Hani.
Obiecuję ci, nie będziesz musiał. Wiesz co? Zaadoptujemy dziecko.
Nigdy nie chcieliśmy mieć dzieci.
Nie chcieliśmy.
Gdyby były, byłoby łatwiej.
Jest tyle dzieci, których nikt nie kocha.
Powinniśmy odpocząć od siebie na jakiś czas.
Dobrze. Ty wyjedź, a ja zajmę się adopcją. Pójdę do...
Nie, ty wyjedź. Ja nie chcę, żeby ten fizyk.
Dobrze. Ja wyjadę.